Ostatnia osoba, która puści to oto Lamborghini, wygrywa Lambo w prawdziwym życiu. Ale oczywiście dla uczestników, zarówno widzów, jak i youtuberów, przygotowałem masę różnych konkurencji, więc koniecznie oglądajcie do końca. I napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona marka samochodów. Plus nie wiem, jak wyrzucić lajki, więc yy, zostawcie coś po sobie, błagam, i suba. Dzięki. Boże, kochany dramat. Wczoraj w szklance mieliśmy zagęszczony sok z limonki, więc nikt nie odgadł, a karnet poleci do losowej osoby, czyli tego oto pana. A dzisiaj kontynuujemy zabawę, więc zgadujcie w komentarzu, co według was znajduje się tutaj. E, wy dotykacie rękami, chłopaki, tak? Dotykacie Lamborghini, czujecie je?
Tak, czuję, jest zimne w chuj.
Okej. Konkurencja pierwsza, chowany. Dwie pierwsze znalezione osoby odpadają.
O kurczaki. Muszę się schować.
dziesięć sekund.
Nie no, jest taka padaka, że aż mi smutno. Dobra, idę za ostatnie drzewo. To jest tragedia.
Siedzę tu w rogu.
To debil. To debil.
Nie wskoczył, idiota.
Zaczynamy zabawę. Proszę bardzo.
Nie szukaj w tym domku, nie ma sensu.
Ja się będę bezruszał, ale tak trochę koło drzewa chociaż tylko. Tylko tyle.
Ej, dobra, to jest mega duże. To wygląda w ogóle jak pagody pomyślności. To nie jest, gdzie ludzie się mogli schować.
Ja, ja mam takiego stresa zawsze na hide and seeku. Widzowie, przysięgam wam.
Pod schodami. Pusto.
Ty, ja oszukałem trochę, miał być kompletny bezruch, ale ja, ja przepraszam. Jak wygram, lam jak wygram Lambo, to wam oddam.
Nie, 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 nie. Idź, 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 proszę, proszę.
Na tysiąc procent ktoś tu musi być. Aha, okej. O! <laughs> Siema. Szybko poszło. Ja potrzebuję jeszcze drugiej osoby. Tutaj w środku coś mi się wydaje, że ktoś będzie. A może na zewnątrz jakiś manojeczek, może jakiś kepcio za drzewkiem gdzieś się schował.
O, przeżyłem. Na chwilę. Zawał.
Ja tak troszeczkę się ruszam tylko, tak chyba można, prawda? Tak wiecie, wokół drzewka.
Tam Manojek za drzewem stoi, ty! A Jacob przed chwilą mówił Manojek za drzewem. Ja pierdzielę, że on tego nie sprawdził.
Tam. Ty. Manojek!
Najgorzej.
Żegnam Adiego serdecznie. <laughs> Bardzo było miło.
Aby, aby Kepcia szybko odpadł.
Uwaga, bomby!
Ty no, ale on Lambo nie dotyka, przegrał.
O!
O właśnie!
Bardzo dobrze,
No i żegnamy.
No. No.
Dobrze! Dobrze! Artykuł sześćdziesiąty, wydalasz!
Co się dzieje? No niestety kola zostaje wyeliminowany. Dokładnie, bardzo dobrze. Proszę pilnować Lamborghini, trzeba cały czas dotykać. Konkurencja druga, czerwone, zielone. Która polega na tym, że kiedy mamy zielone światło, to możemy się ruszać, a kiedy mamy czerwone, to musimy stać w bezruchu. Dwie najgorsze osoby, którym nie uda dobiec się do linii, przegrywają. Zaczynamy. Zobaczymy tutaj, kto przebiegnie, kto nie przebiegnie. Ups! O.
Aha.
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 Już to lubię. Proszę bardzo. Ups, stop! Żartowałem. A tutaj koleżka farmer.
Ty jesteś taką szmatą, nie? Naprawdę, to jest niewiarygodne.
No i dostajesz hita w stopę, zachowuj się. Dobra, lecimy dalej. Siup!
I siup.
Aha! Ej, nie było czerwonego, co to ma znaczyć?
Przecież jest cały czas czerwona, a Kebcio biegnie jak tuchę.
Ej, spróbuję oszukać, jak będę po tych lampach szedł, a nie da się.
Proszę bardzo. Biegnij, biegnij, karate, ja cię puszczam. Nie wiem, kim jesteś, ale sobie biegnij. No, na spokojnie. Ekstra ci poszło.
Tak jest!
A to łysy! Zatrzymujemy się, nie? A może pyk? O, jak czujnie, nikt nie odpadł. Dobra, pyk i pyk.
Jesteś taką szmatą, Jacob.
O! <laughs> To się nabrać, coś pięknego. Tararirara, farmerito,
Let's go!
Kur... Nie, nie chce mi się.
Sporo, sporo was tam. Tego kolegę przepuścimy, niech sobie wygra, nie wiem, kim jest.
Daj mi przejść, Jacob, daj mi przejść, Jacob, daj mi przejść, Jacob, daj mi przejść.
Daj autograf, dziadek.
Kebab to tam pro problemiki ma chyba.
Pam, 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 pam. Cofnięci wszyscy.
Biegnę prosto, po prostej linii.
I biegniemy. Jest pan z koniczynką, zostały ostatnie trzy osoby.
Jest! Jezus Maria, najgorszy tryb na świecie, nienawidzę tego gówna.
Autograf od matka, let's go.
Tygrysica, a ta dwójka zostaje wyeliminowana.
Nie no, bez sensu! On jest szurnięty!
Yes, let's go! To lubimy!
Walka na kilofy start, aż jedna osoba nie zginie.
No ja ginę, ja ginę, ja ginę.
Smarty Gracjanek. Żegnamy. Konkurencja trzecia, Mini Battle Royale. Dwie pierwsze wyeliminowane osoby odpadają. Polecieli. I bardzo defensywnie, bardzo defensywnie tutaj panowie grają. Gościu na dachu.
Ej, gdzie oni są? No chyba go boli.
Nowa zasada, osoba, która teraz zabije, będzie mogła wskazać kolejną osobę, która zginie z lobby.
Każdy na utkanej siedzi gdzieś.
Szybka zero.
Leżysz! Łatwo!
I Matek z fragiem, proszę bardzo, zapraszam do lobby w takim wypadku.
A mam inne pytanie, czy możemy tą y, nagrodę zamienić na y, H P i się uleczę do sto na sto?
Możemy. Zobaczmy, kto to przeżyje. O, jeden ogarnia. Dobrze, cały czas trzyma Lambo, to mi się podoba. Puścił! Puścił! Eee, tygrysica do mnie. Jacob mówi, tygrysica, zapraszam.
Ja walę.
Detonujemy cię, tygrysica. Niestety.
Nie no, co ja zrobiłem?
Czwarta konkurencja, Bomb Warsy, czyli gra, w której jeden z graczy ma bombę nad głową i musi jak najszybciej pozbyć się jej poprzez trafienie w innego gracza. Ale jeżeli ci się to nie uda i bomba wybuchnie, to odpadasz. Pięciu zwycięzców przechodzi dalej. Matek! Ja pierdzielę. Oho, dostał jakiś ziąbel. No zostaw mnie, jesteś nienormalny. Detonuję cię, ja uciekam. Chodź Matek, posuń się. Oho, oho, wybombiony Michan.
No i papa.
I bez Nikos teraz odpadnie, też nie może trafić z bumeranga. Ja uciekam. Ja spierdzielam.
Ja pierdzielę.
Dobra, trafiłem, ja miałem pistolet z aimem. O nie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Dobra, wygrywam. Jest! Jest! Nie! Chowam się. S! S! Dobra, wygrałem pierwszą rundę.
Pier...
Matek z bombą, Matek z czepiakiem, trafił ziomka, ale oj, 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 oj. Ginie. Zginął łysy. Kolejny jeden v jeden. Matek albo Buga przejdą dalej. Buga drugi raz w finale.
Ale go wychwycił.
Matek ma flinta. Buga. Matek przechodzi dalej. Runda trzecia. I uwaga, czemu on czeka? Czemu on czeka? Niestety, Sugarbot odpada i teraz Beznikos.
Ale ograny.
Beznikos przechodzi dalej.
Ja palę, nie chce mi się.
Ostatni pojedynek. Bartuś versus Heavy i chyba odpada kolega Heavy. Bartuś przechodzi dalej, no niestety. Konkurencja piąta, Ramp Rush, czyli mapa, na której uczestnicy muszą dotrzeć jak najwyżej, omijając po drodze przeszkody w postaci spadających aut, autobusów i tak dalej. Klasycznie osoba, która jako pierwsza zostanie wyeliminowana, odpada. Unikanie Lamborghiniego, proszę bardzo. Nie możemy dać się potrącić samochodzikowi, jakiemukolwiek. To ogólnie nie jest trudne, tak? Tu leci autobus, omijamy go fenomenalnie. I wózek we mnie wleci. Dobra, nie wleciał.
Goni mnie auto, nie poddaje się, ej, ej, ej.
Ej, to jest zajebiste, przysięgam, to jest... Aaaa, to jest takie przyjemne, dopóki nie dostanę hita, jest fajnie. Dobra, lecę, żyję.
Dobra, gościu.
Oj, Matek dead. Matek dead, odpada!
Co za gówno.
Łysy, dawaj, skaczemy, twarda bania, co ty? Ła! Ja już wiem, czemu on nie skakał.
Dobra, lecę, nie? Tu, ale tu jest Hollywood.
O, pewnie. No to mam dużo H P ogólnie, nie? Fajnie, fajnie, że żyję. Fajnie, że żyję. Jeden H P, widzowie. Jeden H...
No cholera, no i gleba, nie?
Ej, ale jestem pierwszy w tabeli, więc jest szansa, że wygram.
O kurde, no to po mnie.
A oni w trójkę mają tyle samo punktów, więc nic się nie dzieje. Konkurencja szósta, Tower on the Up. Każdy z uczestników ma tylko i wyłącznie pięć minut na wspięcie się na jak najwyższy poziom. <clears throat> Osoba najniżej odpada. Nie no, co to jest za Only Up Tower? No ja to pierdzielę. Mam to? Okej. Wow, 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 mam to.
Pyk, hop, skok.
Beznikos to jest jakiś tryhard przepocony na tej mapie. Ja to mam gdzieś, ja lecę twardo. <laughs> Michan z Bartusiem tam na dole zagubieni. Ej, ale ten Only Up jest tak dziwny. Jezu kochany stary, tu jakaś antena znika, tu nie wiadomo o co chodzi. Aaa! Ja pierdzielę, co ja w ogóle robię?
W końcu się na coś przydało trenowanie, grindowanie w Fortnite.
Ty, jakiś level ukończyłem. Dobra, jestem najlepszy, stary. trzy i pół minuty dopiero za mną, a ja jakiś level ukończyłem.
Dominiczek, musisz powoli, powoli.
Ty chłopie, zobacz, gdzie ja jestem, nie?
Ile masz metrów, Michan?
A, sześćdziesiąt prawie, paragraf sześćdziesiąty, kocham.
Masz sześćdziesiąt metrów? <laughs> Panowie, ostatnie piętnaście sekund zostało.
Nie, nie chce mi się. Przysięgam, demoluję tą grę.
Eee, no myślę, że wiemy kto.
Kto odpada? Biedny Michan. Konkurencja finałowa, czyli test celności. Moim zadaniem jest biegać i unikać strzałów ze snajperek. Natomiast zadaniem Beznikosa i Bartusia jest zestrzelić mnie jak najszybciej to możliwe. Osoba, która jako pierwsza wyeliminuje mnie dwa razy, oczywiście wygrywa Lamborghini, o którym mówiłem na początku odcinka. trzy, dwa, jeden. Powodzenia, misiaczki. Jo, pierdzie, jesteście chorzy. Ja nie zbieram monet, mam to gdzieś, po prostu biegnę. Pa, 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 pa.
Tu kur... A ty dziewięćdziesiąt jeden.
P jak Bambik! Ja pierdzielę, ktoś mnie trafił, ale mnie nie zabił. Unlucky, nie wiem, kto to był. I bez niej!
Leż.
Pierwszy frag! Runda druga. Nie wiem, co chłopaki robią, ale mnie strasznie denerwują.
Ajajaj.
Boże kochany. Oj. Nie, nie, nie. Dostałem, ale nie dostałem. Nice. Twarda bania. Leć, Kubuś.
O ja pierdzielę.
Kolejny poziom, kolejny poziom. Jestem jeszcze wyżej niż byłem wcześniej. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. What the fuck? Ale dostałem, mam jeden H P. O ja pierdzielę, mam jeden H P. Mam jeden H P. Ej, patrzcie, ja tutaj mogę przejść? To takie coś? O, w dupę, to chyba nie jest dobre.
Traf go, Bartuś.
Twarda bania, twarda bania. Pyk, pyk.
Głowę dostał.
Gratulacje dla Beznikosa, ale oczywiście miejsce drugie i trzecie otrzyma nagrody pocieszenia w postaci sprzętu gamingowego, więc koniecznie sprawdzajcie ofertę Stila. Do następnych, trzymajcie się, miłego dnia. Siema!